On jest tym, który wstępuje w otchłanie śmierci, który przełamuje więzy śmierci. Jest tym, który przez swoje życie i przez swoją śmierć, przez swoje zmartwychwstanie przełamuje okowy śmierci. Niech Pan obdarzy was spokojem. Najwyższy chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję i doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. Przeszliśmy drogę prawdy wiary. Przeszliśmy drogę niezachwianej nadziei. Przejdźmy drogę doskonałej miłości. Chyba tym, co na pierwszy plan powinno wysunąć się w naszych rozważaniach, to jest to, o czym mówiliśmy już wcześniej, Eucharystia. Eucharystia, która dla świętego Franciszka była skarbem. Chciał przyjmować ciało i krew Pana Jezusa. Kiedy patrzymy na regułę trzeciego zakonu świętego Franciszka i czytamy ten wstęp do reguły Pawła szóstego, mianowicie list świętego Franciszka do wiernych, to tam w tym liście Franciszek tak bardzo pięknie pokazuje nam różnicę pomiędzy ludźmi, którzy pokutują, którzy są wezwani i są na drodze świętości, a tymi, którzy nie chcą pokutować i na tej drodze nie są. Tym takim szczególnym rozróżnieniem tych dwóch kategorii osób jest właśnie Eucharystia. To jest traktowanie Eucharystii jako chleba codziennego. Franciszek pragnie, aby Eucharystia była naszym chlebem codziennym. Kiedy patrzymy na tę ikonę, to widzimy pewne takie napomknienia o Eucharystii. Na pewno tym najbardziej wymownym jest rana w boku. Tak jak powiedzieliśmy, to jest to obmycie krwią Chrystusa, z którego boku powstały sakramenty Kościoła. To jest ten skarb ciała i krwi Chrystusa wydanego na śmierć za nas, za nasze grzechy. Jest pewien taki drobny element w tej ikonie, który myślę, że warto zauważyć, a który bardzo często jest pomijany, niewidoczny wręcz na mniejszych odbitkach tego wizerunku. To są Takie białe zawijasy, witki winnej latorośli. To my jesteśmy zaszczepieni w ten winny krzew. My jesteśmy tymi latoroślami, które mają przynosić owoc. Właśnie w tej krwi Chrystusa. I to jest ten element, który nam mówi o Eucharystii, która jest jakby nałożona na ten świat grzechu, na ten świat cierpienia, śmierci, ale właśnie śmierci skierowanej ku życiu, cierpieniu, które przemienia się dzięki Chrystusowi w życie, w życie wieczne. Stając przed obliczem Chrystusa w tej ikonie z kościółka świętego Damiana, z tą prośbą Franciszka na ustach: Panie, daj mi doskonałą miłość, chciałbym zwrócić waszą uwagę na jedną jeszcze scenę, która bardzo często jest pomijana jako mało istotna, niewiele wnosząca do rozważania, która naprawdę jest bardzo ważna i myślę tym bardziej ważna właśnie w tym czasie roku jubileuszowego, czasu świętego. To jest ta scena u stóp Jezusa, ta otchłań, czerń otchłani i tych kilka postaci poniżej tej czerni, takie wyrażenie tej prawdy: zstąpił do piekieł. U stóp Chrystusa rozpościera się otchłań, czerń grzechu, ta chasma mega, która dzieli świat żyjących od świata umarłych. I poniżej tego jest kilka postaci. One na oryginalnym krzyżu z kościółka świętego Damiana są zatarte, w niektórych reprodukcjach są postawione inne. Mam taką swoją teorię, że to są te osoby, które do momentu przyjścia Mesjasza oczekiwały na niego w otchłani. Oto Chrystus zstępuje do otchłani. Zstąpił do otchłani, po to, żeby tych wszystkich, którzy oczekiwali, wydobyć do życia z powrotem, przywrócić im życie. To jest trudno opowiedzieć, co czyni z nami śmierć. Oto jako osoby mamy swoje imiona, mamy swoje oblicza, mamy swoje życie i oto śmierć powoduje, że przestajemy być kimkolwiek. Chrystus zstępuje do piekieł. Chce poprzez swoją ofiarę życia, poprzez swoją ofiarę miłości wydobyć spod władzy szatana, spod władzy grzechu tych, którzy jeszcze tam na przyjście Mesjasza oczekują. On jest tym, który wstępuje w otchłanie śmierci, który przełamuje więzy śmierci. Jest tym, który przez swoje życie i przez swoją śmierć, przez swoje zmartwychwstanie przełamuje okowy śmierci. I my również powinniśmy sobie to uświadomić właśnie w tym kontekście miłości. Czy my jesteśmy zaangażowani w tym, aby innym pomagać na nowo odzyskać to dzieciństwo Boże w pełni. I tu mam na myśli tę praktykę, która jest nam polecana, szczególnie w tym roku, ale to nie jest tylko przywilej tego roku, to jest przywilej taki nasz, przywilej codzienny.
praktykę zyskiwania odpustów. Dzięki papieżowi Franciszkowi w tym roku świętym możemy zyskiwać ten odpust zupełny nawet dwukrotnie w ciągu dnia. Raz za siebie, a raz właśnie za zmarłych. I w tej posłudze doskonałej miłości, o którą prosimy, może powinniśmy się właśnie zapytać, czy posługujemy tym, dla których ten odpust jest wielkim skarbem za naszych zmarłych. Czy praktykujemy? Kiedyś była taka praktyka, że przy rannych modlitwach wzbudzało się intencję, oto pragnę przyjąć wszystkie odpusty, które na ten dzień chce podarować mi Pan Jezus. Możemy podjąć tę praktykę, aby rzeczywiście nie tylko dla siebie samych, ale też i dla tych wszystkich, których kochamy, których nosimy we wdzięcznej pamięci albo o których pamięta Kościół. Możemy im posłużyć, dać im cząstkę tej miłości. Oczywiście nie możemy stąpić do otchłani, ale możemy stąpić do czyśćca. Zapytajmy samych siebie, czy potrafimy wejść właśnie na tę drogę miłości, no można powiedzieć takiej niepozornej. Miłość kojarzy nam się z wielkimi, spektakularnymi czynami, że moglibyśmy pokazać światu, jak to bardzo kochamy, ale możemy też te nasze uczynki i tę właśnie doskonałą miłość ofiarować tak właśnie bezinteresownie za naszych zmarłych. Możemy im to ofiarować każdego dnia, a nawet wielokrotnie w ciągu dnia, licząc, że mamy odpusty zupełne i odpusty cząstkowe. Chciejmy popatrzeć na naszą posługę miłości właśnie od tej strony. Posługiwać tym, którzy sami z siebie już nic uczynić nie mogą. Możemy im pomóc w tej drodze do nieba. Niech Pan obdarzy was swoim pokojem.